Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. To już czwarty dzień z ćwiczeniami do stylu klasycznego. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy wzmacniać mięśnie ramion i mięśnie nóg. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy od bardzo prostego ćwiczenia, a mianowicie ustawiamy się prosto, ręce dajemy nad głowę, czyli jesteśmy w pozycji strzałki. W tej pozycji wspinamy się na palce stóp i wytrzymujemy tak pięć sekund. I wykonujemy to ćwiczenie w dziesięciu powtórzeniach. dziesięć powtórzeń, trzy serie. Drugie ćwiczenie, moi drodzy, zaczniemy w podporze. Wykonamy. Oprzyj się dłońmi na podłodze i na kolanach. I równocześnie unosimy do góry prawą rękę i lewą nogę. Wytrzymujemy tak trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Wróć do pozycji wyjściowej. Zmień rękę i nogę. Raz, dwa, trzy. Wróć do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonujemy trzy serie, dziesięć powtórzeń. Do kolejnego ćwiczenia będziemy potrzebować ciężarków. Jeżeli nie macie ciężarków w domu, weźcie dwie małe butelki wody. Ćwiczenie to wykroki w przód. Lewa noga, prawa. Pamiętaj, aby kolano dotknęło podłogi w tym ćwiczeniu. Wykonaj ćwiczenie w trzech seriach po dziesięć powtórzeń. Do następnego ćwiczenia potrzebujemy stabilnego schodka, podestu lub czegoś takiego. Jak wygląda ćwiczenie? Stań przed schodkiem lub małym podeścikiem. Wskakujemy obunóż na podest i schodzimy z niego. Ćwiczenie wykonujemy w dziesięciu powtórzeniach, trzy serie.
Ostatnie już na dziś ćwiczenie jest Wam znane, już je robiliśmy. Będzie to praca stóp do stylu klasycznego. Usiądź w siadzie prostym, opieramy dłonie wygodnie za sobą i imitujemy pracę stóp do stylu klasycznego, czyli do żabki. Zadzieramy mocno stopy, czyli trzymamy stopy w pozycji flex i krążymy stopami. Wykonaj to ćwiczenie w trzech seriach po dziesięć powtórzeń. To już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia jutro.